Przez lata pan Felipe Villalba, sześćdziesięcioczteroletni pacjent, cierpiał na nieświeży oddech i stany zapalne dziąseł. Po wypróbowaniu różnych metod leczenia był zaskoczony rezultatami, jakie uzyskał dzięki prostemu, naturalnemu płukaniu ust, które można łatwo przygotować w domu z powszechnie dostępnych składników. Już po kilku dniach ta metoda pomogła złagodzić problemy jamy ustnej, które towarzyszyły mu od dawna. To nie jest zwykły domowy środek, ani kosztowna formuła z laboratorium. To naturalna procedura poparta zarówno przez naukę, jak i dziesięciolecia doświadczeń klinicznych z setkami pacjentów. Nazywam się doktor Julián Mena. Jestem dentystą z ponad trzydziestopięcioletnim doświadczeniem w leczeniu przypadków podobnych do Twojego. Widziałem, jak dobrze zastosowane naturalne metody potrafią przynieść niesamowite rezultaty dla zdrowia jamy ustnej, często przewyższając drogie i skomplikowane terapie. W trakcie mojej kariery leczyłem tysiące osób z problemami takimi jak krwawiące dziąsła, uporczywy nieświeży oddech, luźne zęby czy ból podczas gryzienia. Często przyczyna nie leży w powierzchownym czyszczeniu zębów szczoteczką czy nicią dentystyczną, lecz w bakteriach ukrytych w najgłębszych zakamarkach jamy ustnej. Te mikroorganizmy żywią się kwasowością i przewlekłymi stanami zapalnymi, które często pogłębiają nawyki, których nawet nie jesteśmy świadomi. Najbardziej niesamowite jest to, że gdy moi pacjenci zaczęli stosować te naturalne płukanki, ich usta i ich życie zmieniły się całkowicie. Ty też możesz tego doświadczyć. Ten film nie obiecuje cudów ani natychmiastowych efektów. To uczciwy, sprawdzony przewodnik oparty na rzeczywistej medycynie naturalnej. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, poznasz siedem najskuteczniejszych płukanek do walki z nieświeżym oddechem, leczenia paradontozy i wzmacniania zdrowia jamy ustnej. Dodatkowo podzielę się z Tobą specjalnym przepisem, który pomógł pewnej pani przezwyciężyć paradontozę trwającą ponad dwadzieścia pięć lat. Nie musisz wydawać fortuny, wystarczy dobrze zrozumieć problem, działać konsekwentnie i używać odpowiednich środków, które Ci tu pokażę. Najpierw musisz wiedzieć, że samo szczotkowanie zębów nie wystarczy. Wiele osób wciąż tego nie wie. Możesz myć zęby kilka razy dziennie, używać płukanek komercyjnych i nici dentystycznych, a mimo to nadal borykać się z nieświeżym oddechem, stanami zapalnymi lub krwawiącymi dziąsłami. Dlaczego tak się dzieje? Bo niewygodna prawda jest taka, że prawdziwy wróg ukrywa się głęboko, w miejscach, gdzie szczoteczka nie dociera.
Istnieją beztlenowe bakterie żyjące między zębami a dziąsłami w miejscach niedostępnych dla codziennego czyszczenia. Te bakterie wytwarzają silne toksyny, takie jak kwas masłowy, który jest główną przyczyną nieprzyjemnego zapachu z ust. Nie tylko powodują one nieprzyjemny zapach, ale również wywołują stany zapalne dziąseł, osłabiają korzenie zębów i wywołują ból podczas gryzienia. Jeśli tej niewidocznej płytki bakteryjnej nie usunie się odpowiednio, z czasem twardnieje, tworząc kamień nazębny. Kamień ten silnie przylega do zęba i stale podtrzymuje stan zapalny. Tę chorobę nazywamy paradontozą i jeśli nie zostanie w porę wyleczona, może prowadzić do rozchwiania zębów, przewlekłego nieświeżego oddechu i utraty kości wokół zębów. Innym często pomijanym aspektem jest równowaga P H w jamie ustnej. Kluczowy czynnik dla utrzymania zdrowego środowiska, które ogranicza rozwój szkodliwych bakterii. Częste jedzenie, picie słodzonych napojów czy ciągły stres zakwaszają środowisko w jamie ustnej, tworząc idealne warunki do rozwoju szkodliwych drobnoustrojów. W ten sposób powstaje trudny do przerwania cykl. Najgorsze jest to, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy z problemu, dopóki nie jest za późno. Pojawia się ból podczas jedzenia lub stomatolog informuje, że trzeba usunąć ząb, który mógłby zostać uratowany przy odpowiedniej pielęgnacji. Dlatego ważne jest, abyś zwrócił uwagę na sześć cichych sygnałów ostrzegawczych, że twoje zdrowie jamy ustnej jest zagrożone. Jeśli doświadczasz jednego lub więcej z tych objawów, czas działać. Po pierwsze, uporczywy, nieświeży oddech mimo regularnego szczotkowania. Po drugie, krwawienie dziąseł podczas szczotkowania lub gryzienia twardych pokarmów. Po trzecie, opuchnięte, wrażliwe lub cofające się dziąsła. Po czwarte, zęby, które się chwieją lub zmieniają pozycję. Po piąte, uczucie suchości lub lepkości w ustach, zwłaszcza po przebudzeniu. Po szóste, lekkie dolegliwości przy żuciu lub dotykaniu dziąseł. Jeśli rozpoznajesz któryś z tych objawów, nie martw się. Nie jesteś sam, a co najważniejsze, rozwiązanie jest w zasięgu ręki. Od teraz podzielę się z Tobą siedmioma naturalnymi płukankami, które poprawiły zdrowie jamy ustnej u tysięcy osób. Pierwsza to płukanka z ciepłej wody i soli morskiej. Jej prostota skrywa wielką moc. Po umyciu zębów płucz usta tą mieszanką przez trzydzieści sekund. Sól morska ma właściwości antybakteryjne. Pomaga usuwać szkodliwe bakterie przez osmozę, redukuje stany zapalne dziąseł i wspiera naturalne gojenie.
Ciepła woda wspomaga wchłanianie minerałów i rozluźnia tkanki, dlatego nie powinna być ani zimna, ani gorąca. Zalecana ilość to pół łyżeczki soli morskiej na szklankę wody. Przykładem sukcesu jest pan Pedro Aguilar, emerytowany siedemdziesięciolatek z Puebli. Przez długi czas jego dziąsła krwawiły podczas szczotkowania i myślał, że to normalne w jego wieku, aż postanowił codziennie stosować tę płukankę. Już po tygodniu zauważył mniej krwi, a po trzech tygodniach krwawienie całkowicie ustąpiło. Jego żona również zauważyła poprawę zapachu z ust, co pan Pedro potwierdza z uśmiechem. Jeśli na początku sól wydaje ci się zbyt mocna, zacznij od niższego stężenia i stopniowo je zwiększaj. Najważniejsza jest systematyczność. Efekty pojawiają się z czasem i wytrwałością, a nie dzięki jednorazowemu wysiłkowi. Drugim naturalnym płukanką, którą polecam, jest spożywcza soda oczyszczona. Ten składnik, choć często niedoceniany, jest świetnym sprzymierzeńcem w utrzymaniu równowagi pH w Twojej jamie ustnej. Neutralizując kwasowość, utrudnia rozwój bakterii powodujących nieświeży oddech i gromadzenie się płytki nazębnej. Jest także tani, łatwo dostępny i bardzo skuteczny w poprawie zdrowia jamy ustnej. Wystarczy rozpuścić pół łyżeczki sody oczyszczonej w szklance wody i płukać usta przez trzydzieści sekund każdej nocy przed snem. Opowiem Ci o pani Carmen Rios, która przyszła do mnie z frustracją, ponieważ żadna komercyjna płukanka nie usuwała jej nieświeżego oddechu. Mimo że czuła czystość po myciu zębów, po przebudzeniu miała wrażenie, że nie umyła ust. Poleciłem jej stosować tę mieszankę przez trzy tygodnie, a już po drugim tygodniu zauważyła znaczące zmiany. Najbardziej wzruszyło ją, gdy jej ośmioletni wnuczek powiedział: „Babciu, już nie śmierdzisz, gdy mnie całujesz”. Ten komentarz doprowadził ją do łez. Być może zastanawiasz się, czy soda może uszkodzić zęby. Nie, o ile używa się jej tylko jako płukanki, bez pocierania czy nakładania szczoteczką. Wystarczy rozpuścić ją w wodzie, płukać usta i wypluć. To bardzo skuteczne narzędzie do usuwania nagromadzonych kwasów po całym dniu i ochrony jamy ustnej podczas snu. Trzecią płukanką jest rozcieńczony ocet jabłkowy. Możliwe, że używasz go w kuchni, ale jeśli przygotujesz go odpowiednio, stanie się on potężnym środkiem oczyszczającym i antybakteryjnym dla jamy ustnej. Dzięki kwasowi octowemu pomaga usuwać szkodliwe bakterie, reguluje pH i ułatwia usuwanie miękkiego kamienia nazębnego, zanim stwardnieje. Ważne jest jednak, aby stosować go ostrożnie i nigdy w czystej postaci.
Zalecana dawka to łyżka octu rozcieńczona w szklance wody, stosowana tylko dwa lub trzy razy w tygodniu. Na początku może wydawać się mocny, ale to kwestia przyzwyczajenia się. Pan Armando Morales, siedemdziesięciodwuletni mieszkaniec Rosario w Argentynie, stosował go zgodnie z tymi wskazówkami przez dwa miesiące. Miał wątpliwości z powodu informacji w internecie o możliwych uszkodzeniach szkliwa, ale wyjaśniłem mu, że odpowiednie rozcieńczenie i przepłukanie czystą wodą po użyciu zapobiega wszelkim zagrożeniom. Po zakończeniu kuracji jego dentysta potwierdził znaczne zmniejszenie stanu zapalnego dziąseł. Armando powiedział mi, że czuł się czysto i świeżo, jakby jego usta lepiej oddychały. Jeśli cierpisz na paradontozę lub masz wrażliwe dziąsła, ta płukanka może przynieść dużą różnicę. Pamiętaj tylko, by przez pół godziny po płukaniu nie jeść ani nie pić, aby pozwolić działaniu antybakteryjnemu się utrwalić. Czy widzisz, co się dzieje? To nie są tanie sztuczki ani krótkotrwałe rozwiązania, lecz naturalne i skuteczne metody potwierdzone realnymi rezultatami. Uczysz się równoważyć środowisko swojej jamy ustnej, tworząc warunki niesprzyjające szkodliwym bakteriom i sprzyjając naturalnej regeneracji. Co najlepsze, wszystko to osiągasz za pomocą składników, które masz w swojej kuchni, bez konieczności kupowania drogich produktów z trudnymi do wymówienia nazwami i bez ryzyka skutków ubocznych. Te trzy pierwsze płukanki są skuteczne same w sobie, ale są jeszcze inne potężne opcje, by zadbać o zdrowie jamy ustnej. Czwartą płukanką jest napar z zielonej herbaty lub yerba mate bez cukru. Metodę tę odkryłem podczas szkolenia w Europie i jest ona powszechna w klinikach dentystycznych w Niemczech i Holandii, gdzie pacjenci używają przeciwutleniających naparów jako codziennej płukanki. Dlaczego? Bo naturalne polifenole, takie jak katechiny z zielonej herbaty czy związki z yerba mate, doskonale hamują rozwój bakterii i wzmacniają dziąsła. W naszym regionie mamy podobne opcje. Jeśli nie możesz dostać dobrej jakości zielonej herbaty, możesz użyć łagodnej yerba mate lub naparu z liści gujawy. Ważne, by nie zawierały cukru i nie były zbyt gorące. Pani Lidia Ramirez, sześćdziesiąt osiem lat, wypróbowała wiele terapii, ale jej dziąsła nadal były opuchnięte. Poleciłem jej płukać usta tymi chłodnymi naparami po porannym myciu zębów.
Już po dziesięciu dniach zauważyła widoczną zmianę koloru dziąseł i uczucie świeżości utrzymujące się przez cały dzień. Aby przygotować tę płukankę, zaparz napar przez trzy minuty w ciepłej wodzie. Ostudź i płucz usta przez trzydzieści sekund. Możesz powtarzać tę czynność każdego ranka. Gwarantuję, że to jedna z najłagodniejszych, najprzyjemniejszych i najskuteczniejszych płukanek, które możesz włączyć do swojej rutyny. Dodatkowo, jeśli pijesz te napary jako napój bez cukru, dbasz o swoje ciało zarówno od środka, jak i na zewnątrz. Piątą płukanką jest napar z goździków, mniej znany, ale bardzo skuteczny środek na zdrowie dziąseł. Goździki, powszechnie używane w kuchni do aromatyzowania deserów i herbat, zawierają eugenol, związek o silnych właściwościach przeciwbólowych i antybakteryjnych, stosowany nawet w stomatologii do cementów tymczasowych. Możesz wykorzystać jego zalety naturalnie, przygotowując napar z czterech lub pięciu goździków w filiżance wrzącej wody, pozostawiając do zaparzenia na trzy do pięciu minut. Stosuj tę płukankę dwa razy w tygodniu, zwłaszcza jeśli cierpisz na ból, wrażliwe dziąsła lub zaawansowaną paradontozę. Pan Ernesto Navarro, sześćdziesiąt siedem lat, przyszedł do mnie z powodu bólu podczas żucia. Jego paradontoza była tak zaawansowana, że bał się utraty zębów i nie chciał poddawać się kosztownym zabiegom. Zaproponowałem mu naprzemienne stosowanie tego naparu z innymi płukankami. Po trzech tygodniach ból znacznie się zmniejszył, a krwawienie dziąseł ustąpiło. Dziś utrzymuje zdrowie jamy ustnej dzięki regularnej rutynie, bez konieczności stosowania leków. Ważna rada: nie gryź goździków bezpośrednio, ponieważ mają bardzo intensywny smak. Ich moc uwalnia się najlepiej pod wpływem ciepła i wody w formie naparu. Ponadto łatwo je znaleźć na targach, w sklepach zielarskich lub ze zdrową żywnością. Szóstą płukanką jest rozcieńczony roztwór nadtlenku wodoru trzy procent. Silny produkt, który często jest źle stosowany. Nadtlenek wodoru, stosowany właściwie, dezynfekuje głębokie partie dziąseł, usuwa ropę z miejsc zapalnych, natlenia tkanki i bardzo skutecznie redukuje bakterie. Nigdy nie należy go używać w czystej postaci. Zawsze trzeba rozcieńczyć go w równych częściach z wodą, czyli pół szklanki wody i pół szklanki trzy procent nadtlenku wodoru. Powinien być stosowany tylko raz w tygodniu jako głębokie oczyszczenie, aby uniknąć uszkodzeń i maksymalnie wykorzystać jego działanie. Pani Teresa Avila, lat siedemdziesiąt jeden, cierpiała na przewlekłą paradontozę przez ponad piętnaście lat. Choć zalecono jej operację, wolała uniknąć zabiegu.
Zaczęła stosować rozcieńczony roztwór nadtlenku wodoru jako płukankę raz w tygodniu, włączając go do swojej rutyny każdego sobotniego dnia. Po trzech miesiącach leczenia zaobserwowano znaczną redukcję stanu zapalnego dziąseł, wyraźną poprawę oddechu oraz znaczny wzrost samooceny. Aby zmaksymalizować efekt, zaleca się najpierw przepłukać usta roztworem nadtlenku, a następnie płukać czystą wodą, co pomaga usunąć pozostałości i wydłużyć korzyści. Te trzy płukanki, napar z zielonej herbaty lub yerba mate, napar z goździków oraz rozcieńczony nadtlenek wodoru, stanowią podstawę tego, co nazywam głęboką pielęgnacją jamy ustnej. Nie trzeba ich stosować codziennie, ale strategiczne użycie przyspiesza regenerację, wzmacnia dziąsła i usuwa ogniska infekcji, które często ukrywają się tam, gdzie nawet najlepsza szczoteczka nie dociera. Nie musisz używać wszystkich naraz. Później wyjaśnię, jak je łączyć według objawów i przedstawię prostą, tygodniową rutynę dostosowaną do Twoich nawyków. Najpierw pozwól, że przedstawię siódmą i ostatnią płukankę, która zaskakuje wszystkich swoim przyjemnym zapachem, orzeźwiającym działaniem i zdolnością do poprawy nieświeżego oddechu, zwłaszcza u osób starszych. Tak, to również coś, co możesz przygotować w domu. Jest to napar z laski cynamonu. Cynamon to nie tylko aromatyczna przyprawa. Zawiera związek o nazwie cynamaldehyd, który ma silne właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Przygotowany jako łagodny napar i stosowany jako płukanka, pomaga zmniejszyć bakterie odpowiedzialne za nieświeży oddech, równoważy florę jamy ustnej i pozostawia ciepłe, świeże uczucie w ustach. Ważne, aby używać laski cynamonu, znanej również jako cynamon cejloński, a nie sproszkowanego. Aby go przygotować, gotuj kawałek laski w filiżance wody przez około pięć minut, ostudź napar i płucz usta nim trzy razy w tygodniu. Przykładem sukcesu jest pan Javier Urrutia, lat sześćdziesiąt trzy, który zmagał się z porannym, nieświeżym oddechem, którego żaden pasta nie potrafiła usunąć. Zaczął używać tej płukanki w poniedziałki, środy i piątki wieczorem, a po dwóch tygodniach jego żona powiedziała: w końcu pachniesz sobą, a nie lekarstwami. Dzięki temu nawykowi bakterie w jego ustach zmniejszyły się o osiemdziesiąt procent, a co najważniejsze, odzyskał pewność siebie w rozmowach bez wstydu. Dodatkowo, jeśli masz cukrzycę lub cierpisz na suchość jamy ustnej, ta płukanka jest szczególnie korzystna, ponieważ pomaga utrzymać równowagę bakteryjną bez przesuszania błony śluzowej.
Teraz, gdy znasz siedem naturalnych płukanek, chcę zaoferować Ci spersonalizowany przewodnik oparty na Twoich objawach, abyś mógł wybrać najodpowiedniejsze opcje i nie czuć się przytłoczony tyloma alternatywami. Jeśli Twoim głównym problemem jest nieświeży oddech, polecam codzienne stosowanie płukanek z wody z solą i sody oczyszczonej uzupełnionych naparem z cynamonu trzy razy w tygodniu. Natomiast jeśli cierpisz na paradontozę, opuchnięte dziąsła, krwawienie lub luźne zęby, najlepiej jest naprzemiennie stosować płukanki z octu jabłkowego i goździków. Ponadto w takich przypadkach głębokie oczyszczanie rozcieńczonym nadtlenkiem wodoru raz w tygodniu przyspieszy regenerację. Jeśli często masz krwawiące dziąsła, codzienna płukanka z ciepłej wody i soli będzie Twoim sprzymierzeńcem. Zawsze kończ płukaniem zimną wodą, aby pomóc zwęzić naczynia krwionośne i zatrzymać krwawienie. Na koniec, jeśli cierpisz na stałą suchość jamy ustnej lub nieprzyjemny smak po przebudzeniu, wybierz rano napary z zielonej herbaty lub yerba mate, dodając cynamon, aby regulować oddech i utrzymać naturalną wilgotność ust. Dziś nauczyłeś się znacznie więcej niż na wielu wizytach stomatologicznych. Odkryłeś, że przywrócenie zdrowia jamy ustnej może odbywać się naturalnie, systematycznie i prosto, bez potrzeby stosowania skomplikowanych lub kosztownych preparatów. Wymaga to jedynie zaangażowania, świadomości i odrobiny miłości własnej. Pamiętaj, że Twoje usta służą nie tylko do jedzenia czy mówienia. Są bezpośrednią drogą do Twojego ogólnego zdrowia, samooceny i relacji międzyludzkich. Podziel się tą cenną wiedzą z kimś, kto może z niej skorzystać. A jeśli po wysłuchaniu tego pomyślałeś, mam ten problem, zrób sobie przysługę i zacznij już dziś wieczorem. Zrób to dla siebie, swojej rodziny i swojego dobra. Jeśli chcesz, napisz w komentarzu poniżej zdanie. Zaczynam dziś moją naturalną płukankę. Nazywam się doktor Julián Mena i dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia w następnym filmie.